Siemanko, widzowie, z tej strony Mati, a w dzisiejszym odcinku gramy w Poppy Playtime Tower Defense. Zostawcie lajka i suba, bo do końca roku wbijamy 300 subów, a my, widzowie, przechodzimy do gry. Widzowie, właśnie skończyliśmy odcinek chyba na tym, że no po prostu na tym, że po prostu sobie wygraliśmy, tak. Wbijajcie tak o, sobie tutaj 10 lajków, 10 lajków pod tym filmem, a nagrywam znów Poppy Playtime Tower Defense. Tak, znów to będę nagrywać, bo tutaj widzę, że bardzo dużo lajków zostawiacie jakby pod tą grą. To ten. Możecie mi zostawiać pomysły dla jakiejś gierki tam, żeby jakieś pomysły po prostu na gierki możecie mi dawać i tak dalej. I będzie wtedy super skibidi. Wtedy będzie fajnie, żeby jakieś pomysły mi dacie na ten, na to, no, na jakąś gierkę, na film. Możecie mi dać pomysł jakiś. Nie musi być Roblox. Może jakaś inna gierka. Ale wbijcie sobie przynajmniej pod tym filmem, jak wam mówiłem, 10 lajków, chciałem powiedzieć 15, bo zapomniałem jak zwykle. Pyk, postawiamy sobie pyk, tutaj Bunzo Bunny. Bunzo Bunny akurat jest dobry, więc no. Bugibocik, okej, Bugibot. O, ciebie, Baby Long Legs, bo ciebie chyba jeszcze nie testowałem, tak mi się wydaje. Dobra, ulepszę cię. O, ty już będziesz 150 zadawać tak szybko? Ej, no to bardzo szybko. No okej. Jak ulepszę, to będzie już 150 zadawać. No dobra, ale no to no. Już nie mówię, że jest taki dobry. No, ale może będzie Baby Long Legs dobry. Skoro już tak szybko będzie ten. Żeby tutaj on coś zadawał jakoś. Co on tak nogą będzie kopać? A mu 3 sekundy trzeba czekać na to, żeby on zaatakował. Ale w sumie no Bugibot ma tak samo. Więc no. Bum, atakuj go. Tak kopie jakby. Aha, okej. Widzę filmy. Znaczy film będzie trochę później, widzowie, sorka. Po prostu w ogóle nie mam czasu ten, ale to. No po prostu film będzie trochę później, nie wiem. Pewnie ja go nagrywam. Której ja go nagrywam, nie wiem. Pewnie nagrywam go chyba. Pójdę to sprawdzić. Godzinę. Godzinę sprawdzić. O, ja to nagrywam o 17:30, a pewnie wrzucę to gdzieś o 17, nie, o 17:13 nagrywam, a właśnie teraz taka jest godzina, jak ja to nagrywam. Pewnie wrzucę to tam, nie wiem, 17:30 albo tam 18, no na pewno, no, wrzucę na pewno ten film, no. Czy miałbym. O, 200 zadajesz? Ej, ty mocny jesteś.
I to tu fajnie. Dobra, ciebie zaraz ulepszymy tutaj, Bugibocik, żebyś tak powoli nie atakował. Bum, bum. Nie tu? Nie. Machanie? A, to są pewnie te fale. Dawaj, Bugibot. Lecisz. Lecimy, widzowie. Pyk, ulepszam ciebie. Sekunda teraz. Okej, okej. <clears throat> Okay. Sorry, widzowie, że się nie ruszam. Muszę coś zrobić. O, już się będę ruszać. Ja muszę sobie coś sprawdzić. Po prostu musiałem sprawdzić coś na moim komputerku. Ciebie mam na maksa. Ciebie ulepszę na maksa. Ale to jeszcze. A ty? Ej, ej, ej. Ty za 400, okej. Tutaj ciebie tutaj 300. 450. Okej. 456. <clears throat> Tyle potrzebuję kasy. 456. Dobra. Ech. Dawaj. Nie, to też 456. Tutaj ciebie kupię. To 400. <clears throat> Czyli oni po 400 jakby kosztują. Żeby był na fulla? Nie, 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 na drugi poziom. Dobra, te 400 kosztuje. Ej, czy ja wcześniej mówiłem 456? Ech, to ja po prostu. Czemu ja tak mówiłem? Czemu? Mam coś w głowie ze Squid Game'em, czy co? Ale dobra, nieważne, nieważne. <clears throat> Dawaj. PJ Pack Pillar. Ej, serio, widzowie, taka fala jedna, ona długo trwa. Ale dobra, nie no, 5 minut, 10 fal, no okej, okej, nie, nieważne. Bum. Rozwaliliście. Teraz może postawię. Nie wiem, no bo ty jesteś dobry. Ale dobra, ciebie ulepszę. I też muszę Bugibota ulepszyć. Bugibot jest akurat mocny, jak już właśnie ma taki ten czas odnowienia. On ma bardzo krótki wtedy, to już jest bardzo fajnie. <clears throat> Dobra, ciebie tutaj dam. Pyk. No nie, no to już jest nic. No, dawaj, dawaj, wychodźcie. Wychodźcie, wychodźcie. Tutaj. Bugibot. Nie, nie mogę cię jeszcze ulepszyć. Okej, to nie fajnie, fajnie bardzo. Dobra, widzowie, chciałem po prostu sobie chwilę tutaj poulepszać, żeby was nie zanudzać. Tak po prostu sobie stoję, czekam, kiedy rozwalę tych wszystkich, kiedy tam ten. Po prostu już trochę tutaj poulepszałem.
Tego, znaczy no nie za dużo, bo jedynie to właśnie tego Bunzo Bunny'ego ulepszyłem tak na szybko. A już sobie jeszcze tego pszczółkokotka ulepszyłem. No i ulepszę ciebie. Ciebie, Bugibocik, ciebie ulepszę. Ty jesteś dobry, więc ciebie się opłaca ulepszać. <clears throat> I w sumie dobrze go postawiłem, tylko tutaj jakby tak. Pyk, tutaj o. To tak zmarnowałem jakby, no ale no co, nieważne. Nieważne to jest. Uwaga, widzowie, znów się nie będę ruszać. Uwaga, uwaga. No, już się będę ruszać. A coś szybko muszę sprawdzić, ja już się będę ruszać. Dawajcie, dajcie mi to 750. 750, a co? Okay. 750. Bardzo jestem blisko, no 100. O, dobra. Ulepszyłem cię sekundę do tego, okej. Teraz ciebie będę ulepszać. Bo ciebie tutaj mam Bunzo Bunny na fulla chyba. Nie wiem, no bo jak ja klikam w niego jakby, ale mi się tu pokazuje, że ja klikam w tego, w Baby Long Legs. O, o, było. O, dobra, ulepszyłem tamtego. No więc teraz ten mi, no to tylko tych dwóch mi zostało, ale no, nie, nie, nie. Postawię ciebie tutaj, tutaj. Pewnie nie ulepszę na fulla, nie zdążę. Ale dobra, nieważne. Ty, Baby Long Legs, jesteś dobry, więc ciebie postawimy. No, jak to się? Pyk, pyk. Ciebie, Huggers. Bugibota kolejnego. Kolejny Bugibot. No dawaj, dawaj kaskę. Zaraz kolejnego Baby Long Legs. Kupiłem go? Nie. Ciebie. Jeszcze raz. Ciebie. Ciebie. Dobra, ustawiłem ich jakoś. No i to będzie tutaj ostatni. Teraz tego widzę tutaj Bunzo Bunny'ego. I ostatniego Bunzo Bunny'ego mogę postawić tutaj. O, i pszczółkokotki jeszcze. Sobie tutaj postawimy pszczółkokotki. Ej. No, halo. Tutaj go mogę postawić, więc go postawię tutaj. To jakoś Huggersa tak między nimi. Okej. No i jeszcze ten Bugibot, no ale no w sumie no tylko dwa Bugiboty mam, więc nie za dobrze. Tutaj by go tak postawić. Dobra.
Huggers. Nie wiem, no drodzy, drodzy oni są. Dobra, ale bardziej się opłaca ten Boogie Bot, bo on jest mocniejszy niż Huggy Wuggy. Pyk. Bo oni tyle samo kosztują, więc no. Dla mnie się bardziej opłaca Boogie Bota. Ale pewnie jakiegoś tam. A, bo zapomniałem przecież, że jeszcze tych pszczółkotków mam postawiać. No postaw się gdzieś. Dobra, ciebie postawiłem. Nie wiem, tutaj jeszcze zaraz postawię. <clears throat> 17 fala, okej, 17 fala jest git. Ciebie tutaj postawię znów, teraz ciebie tutaj. Nie wiem, tutaj. A nie, tu już mam fulla. Tak, dobra, no to ciebie. Pyk. Pyk. A nie mogę tutaj postawić, więc tutaj go postawię. Jakoś no, o tak. Dobra, no, pyk. No zaraz tu, ej, no bo już trochę. Co tam z tym, bo zaraz. Nie, dobra, nie, nie, przecież ja nie dam rady aż do tamtego dać. Teraz na przykład Hagiego Hagiego damy. W sumie Hagi jest chyba mocniejszy, tak mi się wydaje. Pum! I widzę, możecie się ze mną tradować. W sumie, jakbyś mnie, jak jest jedynie to możecie jakoś mnie na szczęściu spotkać. Jak chcielibyście się ze mną potradować. Nie, nie ma jak. Musiałbym coś stworzyć, jakiś serwer. Ale przecież ja nie mam wszystkich widzów znaj, więc no. Ale możecie dawać niki w ten. Możecie podawać niki w komentarzach i mogę was pododawać. I możecie ze mną grać sobie. Ale to już tam w Robloxie jest taki czat, więc możecie też ze mną popisać. Tu, no. Postaw się jakoś. Nie no. Możecie się ze mną sobie tradować. Jak piszecie, jak chcecie ze mną w ogóle mieć w znajmie, no to dajcie mnie ten. Ja w komentarzach napiszę sam swój nick. Wy mnie dodajcie, ale też napiszcie w komentarzach, jak wy się nazywacie, więc ja was dodam. Potem w Robloxie możecie do mnie popisać i możecie zapytać, czy gramy, bo ja tak sobie po prostu gram normalnie z kolegami, czy coś takiego. Ja sobie po prostu gram, bo nuda, więc no. Więc lepiej sobie tutaj ten. Albo też muszę czytać lekturę. A dobra, nieważne. Lektura nuda, jak zwykle.
Ach, ale no to nieważne. Tam serio nieważne. Lektura nuda. Granie jest git. Dawaj, Boxy Boo i PJ Pug-a-Pillar. A chcecie, widzowie, żebym grał też no, tam na tym moim komputerze, to piszcie też w komentarzach. W komentarzach wszystko. Jak macie, przecież nie macie do mnie numeru, no. Ale w Robloxie też się da pisać. Więc no. Ale pamiętajcie, 10 lajków i gramy jeszcze raz. Gramy jeszcze raz w Poppy Playtime Tower Defense. Czasem chcę powiedzieć, że w Garten of Banban. Się cały czas mylę. <gasps> Mamusia, długie nogi, rozwalajcie mam. Dobra, nie, teraz ona w ogóle do połowy mojego ten nie doszła. No, to w ogóle do połowy nie doszła tego. No, tego mojego, nie wiem, jak to powiedzieć, składu. No jakby tak, no. No. Można tak to nazwać, tak? No. Ech, idziemy w ogóle, zobaczymy, co dostaniemy. Mam nadzieję, widzowie, że nic nie dostanę, że nie będę miał żadnego duplikatu. O, są nowe. Nie, ty jesteś Huggy Wuggy. Ja Catnap. Nie chcę dostać Huggy'ego, ale nawet jest ten. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten dinozaur. Bron, Bron. Tu jest Buba Buba Fant i Candy Cat. Ja nie mogę. Ja może. Ja tak zawsze robię, że po prostu wszystkim wysyłam. I może ktoś zaakceptuje. Zobaczę, może ktoś będzie miał bardzo fajne, widzowie. Więc teraz się potradujemy. Weźcie ktoś, no. W ogóle klikam w to, ale no. Klikamy wszystko. Nie, nie da się. Nie chcą się ze mną tradować. Albo to w ogóle mi pokazuje, że do jednej osoby wysłałem. Ajajaj. Słabo, słabo, widzowie. Ok. Po polsku piszą? Nie, po angielsku. Ja z angielskiego nie jestem za dobry, więc no, widzicie, widzowie, nic pewnie nie rozumiem. Coś może zrozumiem? Nie, nic nie rozumiem. Ja widzę, jestem słaby z angielskiego, więc takie zawsze ten, ale właśnie chcę mieć tego. Robloxa na angielski, żeby się jakoś może coś będę wiedzieć, jakoś, żeby się więcej nauczyć, bo moja siostra akurat się nauczyła właśnie angielskiego dużo z Robloxa. Z Robloxa to właśnie akurat dziwne, więc dlatego ja też chcę. Tutaj będziemy kończyć odcinek. Nar.